Witam Was, moi drodzy, w kolejnej trasie pieszo przez Małopolskę. Jak widzicie, gór nie ma, śniegu nie ma, więc musimy być na jakiejś płaszczyźnie. No nie do końca, jesteśmy w, na Wyżynie Miechowskiej. I dzisiaj, w tej pięknej trasie, cudownej, mamy dwóch debiutantów, którzy mam nadzieję, że y, zakorzenią w sobie właśnie taką myśl przewodnią o chodzeniu, o zwiedzaniu, o poznawaniu kolejnych krain, terenów, które są blisko ich małych ojczyzn, a z nami właśnie przemierzają Maciej, Norbert i jest oczywiście stary wyga, magiczny Karp, który idzie dzisiaj w trzydziestej swojej ósmej trasie, ma już na koncie siedemset ponad kilometrów zrobione w niecałe dwa lata i ponad sto sześćdziesiąt yy, szczytów.
Cześć.
Tam też ja, podróżnik iti, mamy do przebycia około dwudziestu pięciu kilometrów. E, mamy do zobaczenia parę fajnych miejscowości. Oczywiście będą z tego, e, z tej trasy dwa filmy. Jeden film będzie poświęcony e, bitwie pod Racławicami, która wydarzyła się właśnie na tych terenach czwartego kwietnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, a druga będzie dotyczyła zabytków, jakie możemy zobaczyć koło Racławic. Tak jak Wam wczoraj mówiłem na live'ie, te osoby, które były, pamiętają, że mówiłem, poza Racławicami są jeszcze inne zabytki. Nie możemy skupiać się tylko na jednym podstawowym zabytku i zapominać o tym, że w okolicach może być wiele fajnych, ciekawych historii, wiele ciekawych, niezapomnianych anegdot. I właśnie te anegdoty dzisiaj, czyli dwory, kościoły i rezerwaty o położeniu stepowym dla Państwa pokażę.
Na tam widocznym wzgórzu zwanym Zamczysko stał niegdyś gródek. Jego fundamenty zachowały się do dzisiaj.
Pierwsza wzmianka o Racławicach to rok tysiąc czterysta dziesiąty, kiedy chłopi z Racławic przywożą królowi Jagielle pod Sandomierz soloną wołowinę i dziczyznę w beczkach. To tutaj czwartego kwietnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku wojska Tadeusza Kościuszki starły się z generałem Tormasowem, a także generałem Denisowem, który stacjonował w Wrocimowicach. Kościół pod wezwaniem świętych świętego Piotra i Pawła z tysiąc siedemset siedemdziesiątego ósmego roku. Świątynia wybudowana na miejscu drewnianej poprzedniczki, która się spaliła. Obecna jest w stylu barokowo-klasycystycznym, jednonawowa. Do wyposażenia należą późnogotycki obraz tablicowy w typie Sacra Conversazione, czyli Matka Boska z Dzieciątkiem w otoczeniu świętych, a także figura świętego Szczepana z piętnastego wieku. Obok kościoła mamy drewnianą dzwonnicę z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Dwór w Janowiczkach wraz z otaczającym go parkiem powstał na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku.
Janowiczki, kolejna miejscowość na naszej trasie, kolejna tra- e, miejscowość związana z bitwą pod Racławicami.
Willa Walerego Sławka, trzykrotnego premiera Polski. Została wybudowana w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć w duchu modernizmu. Jest to parterowy dom z dachem czterospadowym z gankiem podpartym na czterech kolumnach.
Pomnik Bartosza Głowackiego, zrobiony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Proszę Państwa, to co mamy przed sobą to jest właśnie słynne Zamczysko. Tutaj miał stać właśnie gródek, o którym mówił w poprzedniej wsi Magiczny Karp. Natomiast obok niego mamy o wysokości trzynastu i ośmiu dziesiątych metra kopiec Kościuszki, usypany tutaj przez mieszkańców w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Pierwsza świątynia powstaje w tysiąc trzysta dwudziestym szóstym roku i jest ona wówczas drewniana. Drugi kościół miał wybudować Marcin z Wrocimowic, chorąży, który brał czynny udział w bitwie pod Grunwaldem. Wracając stąd, ożeni się on bowiem z córką obecnego pana włości, właśnie Wrocimowic, i poza wybudowaniem kościoła przejmie także zamek, na który zaraz podejdziemy. Obecna świątynia wybudowana w latach tysiąc siedemset czterdzieści osiem do tysiąc siedemset pięćdziesiąt sześć. Jak widzicie, jest ona orientowana, czyli prezbiterium znajduje się na, na wschodzie. Oprócz tego jest ona w stylu rokokowym z obrazem Matki Bożej Szkaplerznej z piętnastego wieku.
Niewiele wiadomo o samym zamku, ani co do jego struktury, ani co do jego wielkości. Trafiamy jednak na wspomnianą datę, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, kiedy to zamek jest własnością kasztelana Jana Tęczyńskiego. Jeszcze pod koniec piętnastego wieku właścicielem jest kolejny szlachcic z herbu Półkozic, Jan z Nieznajowic.
Kolejna, proszę Państwa, nasza miejscowość na naszej trasie to są Dziemięrzyce. Chociaż do tam tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku to były Dziemężyce, ale nieważne. Dwór, przy którym się znajdujemy, pochodzi z tysiąc dziewięćset czternastego roku. Poza dworem będziemy mieli jeszcze mogiły kosynierów i przez tą miejscowość przechodziły wojska właśnie Kościuszki.
Zielenice to wieś położona w gminie Radziemice. Najważniejszym zabytkiem jest tutaj kościół Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny z tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Pierwszy kościół jest wzmiankowany na tysiąc trzysta czterdziesty szósty rok i był wtedy pod wezwaniem świętego Mikołaja. Nowy kościół, yy, też drewniany tak jak stary, powstał w tysiąc sześćset sześćdziesiątym, ale długo nie powstał.
Ważną datą jest dwudziestego siódmego lipca tysiąc sześćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Wtedy to poseł Franciszek Szembek, ciężko chory, modlił się do obrazu Matki Bożej z Dzieciątkiem. Obrazu, który był kopią oryginału i przywędrował do Zielenic w tysiąc sześćset trzynastym roku. Już od pierwszych lat poja- pojawienia się dzieła we wsi zrobiło się głośno, a za sprawą cudów, jakie po modlitwie otrzymywali proszący. Za cudowny zostaje uznany na mocy dekretu biskupiego w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku. Franciszek wie o tym, gdy przybywa tutaj w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym pierwszym, prosząc o zdrowie. Gdy wyzdrowiał, postanowił postawić nowy kościół, ten, który jest do dnia dzisiejszego.
Kościół ten leży na wzgórzu zwanym Wzgórzem Opatrzności. Jest on orientowany, prezbiterium jest kwadratowe. Pośrodku nawy głównej stoi nieduża wieża, a obok kruchty późniejsza dzwonnica. Kościół jest jednonawowy. Ołtarz główny barokowy, a boczne rokokowe.
W dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku papież Jan Paweł drugi na Jasnej Górze ukoronuje obraz Matki Bożej, zwanej Matką Bożą Zielenicką.
Nasiechowice, czyli wieś, która w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku należała do kasztelana sandomierskiego Stanisława Tarnowskiego.
czwartego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku oraz pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego hitlerowcy przeprowadzili tutaj pacyfikację wsi. Najpierw rozstrzelali siedemdziesiąt osób, w tym szesnaścioro dzieci, a w lipcu przed kościołem kolejne szesnaście osób. Kościół pod wezwaniem świętego Wita, Modesta i Krescencji, wybudowany w czternastym wieku, odnowiony w osiemnastym wieku, orientowany, ponownie odrestaurowany w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt piąty do tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć. Początkowo była to świątynia gotycka, po przebudowie bardziej barokowa. Główny ołtarz rokokowy, boczne barokowe. Wiecie się, moi drodzy, kim są ci patroni tego kościoła, ponieważ rzadko się spotyka, żeby kościół był pod wezwaniem świętego Wita, Modesta i Krescencji. Święty Wit urodził się w trzecim wieku jako syn poganina Gelasa, który był senatorem miasta Mazarra. Oczywiście we Włoszech, no nie w Polsce.
Natomiast syn był wychowywany przez Krescencję, piastunkę swoją, jej męża Modesta, w duchu chrześcijańskim. Gdy syn miał dwanaście lat, ojciec zorientował się, że syn nie jest wychowywany zgodnie z pogańską wiarą, tylko zgodnie z chrześcijańskimi nawykami. Chciał syna odwieść od wiary chrześcijańskiej. Najpierw pogróżkami. Na nic się to zdało. Następnie młody Wit został skierowany do namiestnika. Namiestnik torturował młodego dwunastolatka, ale młodzian dalej nie chciał odstąpić od Chrystusa. Wówczas został młody Wit wraz ze swoją piastunką, jej mężem, wysłany przed oblicze dworu cesarskiego Dioklecjana. Dioklecjan miał słabość do dzieciaka, ale mimo wszystko twardo stawał przy swoich pogańskich zwyczajach. Kazał rozpalić ogień, do wielkiego gara wlać ołów i tych trzech nieszczęśników w tym ogniu ugotować. A więc niestety, tak oto zginął święty Wit wraz ze swoimi pastorami, pasterzami Modestem i Krescencją. Po naszej prawicy mijamy rezerwat przyrody Sterczów Ścianka, utworzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym o powierzchni sześć przecinek dwadzieścia siedem hektara w celu zachowania roślinności stepowej w zboczu Leśnego Jaru. Moi drodzy, wracamy powoli w stronę samochodu. Tak jak te domy w oddali, tak my mamy tam samochód. Czyli zostało nam może kilometr siedemset, może kilometr sześćset, a może kilometr osiemset. Cóż, trudno powiedzieć. Proszę mi nie przeszkadzać. Dziękuję. Eee, kilometrów za sobą mamy dużo. Nie wiem ile dokładnie. Być może jest to około dwudziestu kilometrów, albo mniej, nie wiem. Myślę, że będziemy w stanie to określić po przeliczeniu wszystkich kilometraży już w domu i wtedy Państwu pokażę co i jak. I myślę, że w opisie będzie informacja. A chciałbym się dowiedzieć od moich uczestników debiutujących, jak oni oceniają trasę. Niech pan Maciej zacznie.
No tak o, no, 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 no fajna traska, tak, no. Wspaniałe fakty historyczne, których się mogliśmy dowiedzieć, bądź wcześniej je już wiedzieliśmy, lecz podzielimy się, ją, się nimi z, bliż, z, z większą jakąś widownią. Jest to po części jakaś taka, no, no, no nie dość, że przyjemna, nie, połączenie z, y, nie, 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 połączenie bardziej przyjemnego z pożytecznym, bo i ćwiczymy fizycznie nasze nogi, naszą, nawet naszą siłę woli, kiedy, prawda, e,
Alternatywa? Mhm.
Kiedy no już nam się prawie, że nie chce, już chcielibyśmy tylko usiąść i czekać na zbawienie, lecz no jednak, jednak trzeba dalej brnąć do przodu, a do tego jeszcze pożyteczne, bo edukujemy młodzież polską na temat, na temat właśnie patriotyzmu. Ma, ma to jakąś taką symboliczną, ma to jakieś takie symboliczne znaczenie właśnie ci kosynierzy, ci chłopi, że nawet kiedy już nie mamy właściwie w ogóle szans, kiedy już nie mamy prawie w ogóle, już, już po, powiedzielibyśmy, że na szanse nasze na wygraną na są nikłe, na zdobycie właśnie niepodległości, lecz no nie poddajemy się i przekuwamy kosy na sztorc, tak jak my to właśnie zrobiliśmy, że kiedy już stwierdzilibyśmy, że już nie pójdziemy dalej, kiedy usiądziemy, już czekalibyśmy tylko na śmierć, jednak wstaliśmy i poszliśmy dalej na, po tą właśnie naszą niepodległość, czyli właśnie do naszego auta, żeby odjechać do domu.
Są nikłe.
Więc no myślę, że to ma wszystko takie dość symboliczne znaczenie i takie właśnie no, no i o, no.
Mhm. No i o. Dobrze. A co pan Norbert powie? Też będzie tak...
Super trasa, kolega wszystko powiedział, co chciałem. Pozdrawiam, polecam, zostawcie suba.
Okej, dobra. Mieliśmy pan. A pan Magiczny Karp, który jest po raz trzydziesty ósmy na trasie, idzie z rozpiętym plecakiem.
Rutyna!
Oczywiście jestem też ja, Podróżnik iti. I widzimy się, tak jak już mówię, za tydzień w niedzielę. Naura!